Znajdujemy się w tej chwili na polach konopi włóknistych pod Elblągiem w miejscowości Gronowo Górne, kilometr od naszego zakładu przetwórczego, gdzie słoma tu wyprodukowana trafia na zakład do przetwórstwa, do produkcji polskich konopnych tkanin. Zająłem się uprawą konopi ponad dziesięć lat temu, trochę na zasadzie na przekór. Chciałem zrobić artykuł o tym, że nie wolno w Polsce uprawiać konopi. No i w toku tego artykułu okazało się, że jednak jest taka możliwość, więc już jak się powiedziało A, to trzeba było powiedzieć B i nagle w ciągu kilku lat sta-, zbudowała się z tego firma, która sto osób zatrudniała. E, więc taka dosyć, e, może nietypowa historia. To nie jest tak, że od dziada pradziada w konopiach siedzę, chociaż później okazało się, że moja babcia ze swoją matką te konopie też uprawiały. Początkowo zajmowaliśmy się wyłącznie sektorem zielarskim, czyli zagospodarowanie tej zielonej części rośliny, którą w tej chwili już na tej plantacji nie widać, bo mamy, e, późny listopad, jak kręcimy. W którymś momencie zdaliśmy sobie sprawę z tego dość oczywistego faktu, że konopie włókniste mają w sobie włókno, więc co by było z tym włóknem należałoby zrobić, bo tak naprawdę no, tego do końca nie widać na tej roślinie, ale ta zielarska część to jest raptem kawałeczek tego, co roślina wyprodukowuje, a cała słoma, która powstaje, zawiera w sobie bardzo dużo bardzo cennego włókna. W największym skrócie robimy z konopi bawełnę, czyli wyciągamy to włókno mechanicznie, y, przerabiamy je w taki sposób, żeby nadać mu fizyczne cechy podobne do włókna bawełnianego i później wykorzystując park maszynowy bawełniarski, który tutaj na zakładzie żeśmy cały zgromadzili, y, produkujemy przędzę. Przędza to jest po prostu nitka, z której możemy później zrobić gotowe wyroby. Ja na przykład sobie głowę grzeję teraz przędzą konopno-bawełnianą. De facto nie ma innego wyjścia niż to, żeby konopie zastąpiły częściowo, y, syntetyki czy plastik, które w tej chwili są w modzie wykorzystywane, y, bo rzeczywiście dużo osób nie ma te, z tego, y, świadomości, natomiast moda czy, czy produkcja odzieży dużo szerzej rozumiana jest jedną z najbardziej zanieczyszczających środowisko, y, branż. I to, y, zarówno, y, środowisko na etapie produkcji, jak i, y, m, zagospodarowania tych odpadów, tak, bo niestety tak zwane fast fashion i, i moda na to, żeby robić tandetne, badziewne rzeczy, które szybko trafiają na śmietnik i są wykonane z plastiku, z odpadów produkcji ropy naftowej, bo poliester, który króluje, czy akryl, no to są wszystko, y, y, pochodne rafinacji ropy naftowej. Tak dalej być nie może.